Nie wyjdziesz.
Ha, to samo mi mówili.
O, wyszedł.
To samo mi mówiła Kaśka wczoraj. Ha, ha, jak wszedłeś, to nie wyjdziesz. Teraz będzie dzieciok. A ja mówię, patrz to. Wychodzę.
Dojerę się. Co? No.
Umiesz liczyć?
Na siebie.
A czy kiedykolwiek udowodniłam, że nie?
dwa plus dwa razy dwa.
Dwa razy cztery, dwa razy dwa, cztery plus dwa.
Pani, pani mówi, że ten z pani winy? Co się stało?
Czyli?
No.
<laughs>
Ja cię, na, ja cię wyuczę technik jazdy, proszę cię, bo jedziesz jak...
Zaraz.
Uwaga, przekazuję informację. Alex na pasażera. Proszę cię. Ty widz... A ty w... Pro... O, dziękuję.
Jeszcze C V.
A tak szczerze to zbejtowałem cię, nikt tak nie powiedział.
A powiem wam, jest tak gorąco, że ja się duszę.
A to nie jest od... O, jest.
No, technik jazdy.
pięćdziesiąt groszy.
No, żeś pojechał ty.
A to co wy nie widzicie? O. Dzięki. To wy takich rzeczy nie dostrzegacie? Jak jedziecie autem? Że pieniądze na ziemi leżą? Naprawdę?
Wolno.
Ja jestem jednostką do sprawy jakości pościgu.
Jednostka do sprawy jakości pościgu.
Oj, tego się nie spodziewałam.
O, ch**a, szefowa, musisz wysiąść. Żegnaj, szefowa. Adios. E, e, szefowa! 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 Szefowa!
Totalny problem, odpadamy z pościgu.
Szefowa, powiedz, że ty nie, błagam.
Jedna sprawa, szybciutka, przysięgam.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy dzisiaj mieć jakąś mediację czy coś takiego, ale pan Peter Lemont jest zawieszony.
Jest zawiesz...
I on powiedział nam, że jako, jako adwokat nieurzędowy.
Jest zawieszony.
Tutaj na to wychodzi. Chce to wziąć, bo przed chwilą spotkaliśmy pana, który oskarża.
Yy, jest zawieszony.
Czyli nie może.
No nie.
Nawet jako komercyjny?
Nie może jako komercyjny. Ogólnie, panowie, bodycamy włączone czy nie?
Teraz? No. A widzi pan, że botykama, panie kamradzie.
No, no, no to panowie. Sprawy nie ma. Miłego dnia.
Miłego dnia, Jakby coś było potrzeba, to proszę dzwonić.
Wyśmienicie, panie Konradzie, wyśmienicie. Jak chcemy zagłosować, to możemy do pracowników iść, nie?
Na dole. Na pewno nie na Diego Garson.
Fantastycznie, wiadomo, fantastycznie.
Tak A jestem ciekawy właśnie, co z głosami pójdzie z jego.
O, o, w ostatniej chwili! O! Ja pierdzielę! W ostatniej chwili! Ja nie mogę! O człowieku! Ej, nie, nie wiedziałem, jak odpalić! W ostatniej chwili zadziałał! Prawie upadłem, się rozbiłem!
No właśnie widzieliśmy, <laughs> właśnie widzieliśmy to z Montezem.
Jaki fart!
Widzieliśmy.
O człowieku!
Ugh. Przepraszam, ile kul trzeba trafić w chłopa? Ile kul trzeba trafić w jedną osobę na obecnym damage'u?
No może tak być, ja nic nie mówię, proszę pana. Ale ktoś może yy, zginąć, jeżeli nie zostanę wypuszczony. Pewni ludzie chyba mają nawet zakładników i zaraz i niedługo się skontaktują w sprawie wymiany. Dbam o siebie, panie Wytrych, dbam o siebie.
Kocham też tę piosenkę, kocham Rihannę. To moja ulubiona piosenka. No, mogłam na przykład tam tylko... A może moja, a może moja przyjaciółka, y, moja psia psi Mary, śp- y, teksty mi, y, no wiecie, y, śpiewać? Znaczy, <laughs> wymyślić mi teksty, może?
Nagrywaj.
Robi, robimy już teledysk?
No, możemy nagrać.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Tańcek jeszcze. Czekaj, mus, muszę cię bardziej tak złapać, poczekaj.
A, masakra. No, a dzisiaj w Discount Store były takie przeceny.
Chodź, tak cię złapię.
No. Słyszycie? Byliście dzisiaj w Discount Store? Polecam wam tam jechać. Były przeceny minus pięćdziesiąt procent.
Ale jeszcze nalegana.
No, były przeceny minus pięćdziesiąt procent. Ja kupiłam sobie torebkę, trampki.
Inaczej, inna pozycja, inna pozycja.
Torebkę. <coughs> Fuj! <coughs> Trochę śmierdzi. Puść mnie.
A jakby mu ten nóż zabrać?
Znikaj mi stąd.
No. <laughs> Tak szybko wykonał. To jest fachowa ręka.
Dobra, trzeba go na akademię wziąć, jak on tak szybko wykonuje polecenia.
Kierownica. <laughs> Pantera. Miau, miau, miau.
Jestem gwiazdą popu, w tym San Andreas. Pokonam każdą Lilty, Gigi, Majka. I k***a, jeżeli mi nie wierzysz, to k***a,
O kurde.
Powiem ci, myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej. Ma, ma to swój urok, ma to swój urok.
Ma, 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 oczywiście, że tak.
Wszystkie kobiety z getta, wiecie, takie grube.
Janek, z tyłu zamek se zapnij, bo kurę tak szczerze mówiąc, kurę kręgosłup ci widać.
No
Ale o to chodzi, kochany, bo ja jestem, wiesz jaki?
A myślisz, że ja nie zrobię?
Jedziemy! Jedziemy! Jedziemy!
Alert, alert,
Baba coś pokazała!
Boże,
Boże, jedziemy!
Taktyczny.
Cholera,
Proszę cię, otwieraj to, proszę cię.
Cycka widziałem.
Jedziemy, jedziemy. Baby mają coś takiego na klacie. Jedź, jedź!
Iwan.
Boże, żebym ja wiedział, że baby mają coś takiego.
Fuj! <coughs> Trochę śmierdzi, puść mnie!
Dostałaś się! Dostałaś piątkę z plusem!
Jesteś, masz Jesteś w wytwórni Babanie Records.
Piątka z plusem, masz robotę!
Jej! A będę, będę, zapłacicie mi za piosenkę?
Zapłacę ci.
Oczywiście, że ci zapłacimy.
No, bo ja mi nie chciał zapłacić. Ale naplułam mu na studio, bo go nie lubię.
Nie jestem
No jak nie? No pewnie. Ty jesteś bladutka jak mąka.
Ale co ty gadasz?
Ale co ty mówisz w ogóle?
No co ty gadasz, Janek?
Bo cię zdenerwuję, za chwilę zadzwonię do Powera, dobra?
Pato, gdzie ty widzisz blade?
No i tak się właśnie, tak się właśnie baby za darmo rozbiera. No. A wy, a wy nadal będziecie oglądać pięćdziesiąt twarzy Greya, człowieku.
Z fetą i z grzankami. Ty, no Jezus, czemu wy nie robicie?
Nie ma mięsa, to nie ma obiadu.
Jak on ma roleplay wyciszony, człowieku.
Wielki gar i była burza i mi to wszystko skisło. Weźcie, chuj mi w dupę, nie.
Jak większość zup burzy.
Proszę? Co?
Janek, ona powiedziała, że chciałaby... No resztę słyszałeś.
Ja, jestem, ja jestem zaręczony, ja sobie wypraszam.
Ja, Janeczko nie mów.